Katalog Pojazdów Elektrycznych to publikacja prezentująca przegląd dostępnych modeli na rynku polskim. Tegoroczna edycja zawiera 200 modeli pojazdów, z czego 108 to są czysto elektryczne BEV-y, a 92 pojazdy to są PHEV-y. Łącznie, jeżeli zestawimy wszystkie warianty pojemności akumulatorów, zasięgów, mocy silnika, wielkości pojazdów, które się różnią, mamy 540 różnych wersji, spośród których Polacy już dzisiaj mogą wybierać. Dodatkowo 39 producentów ma już w swojej ofercie samochód właśnie elektryczny, BEV lub PHEV, z czego 35 tylko czysto elektryczny, a samochody elektryczne dostępne są już w 12 różnych segmentach pojazdów. Nasz katalog zawiera ponad 13 tysięcy danych, wśród których znajdą Państwo ceny, zasięgi, podstawowe parametry, jeżeli chodzi o układ napędowy, czy też o ładowanie. Dodatkowo w katalogu prezentujemy zapowiedzi samochodów elektrycznych, które dopiero się pojawią na polskim rynku i jest już ich ponad 40. One będą się pojawiać w najbliższych miesiącach, w najbliższych tak naprawdę, w ciągu najbliższego roku większość tych pojazdów zadebiutuje na rynku. Głównie Polacy preferują samochody marki premium, jeżeli chodzi o samochody elektryczne, bo jeszcze dziś cena pojazdów jest wyższa niż samochodów spalinowych. Oczywiście dążymy do tego momentu wyrównania, jednak w tym wypadku samochody marki premium, ta różnica wartości nasze zakupu są znacznie niższe, dlatego częściej po prostu klienci zamożniejsi decydują się na ten samochód elektryczny, bo ta różnica albo jest znikoma, albo czasami samochód elektryczny jest nawet tańszy niż samochód spalinowy, bo takie przypadki też są, więc tych samochodów marek premium sprzedaje się więcej niż samochodów miejskich. Jednak ten trend już powoli się oczywiście zmienia. Najpopularniejszym samochodem jest Nissan Leaf, tak, od dłuższego czasu. Tesla Model 3 również bardzo popularny model z perspektywy rynku i te samochody są coraz częściej kupowane i w tą stronę idziemy. Z modeli, które dopiero się pojawią na rynku, ciężko dziś wybrać taki jeden, który zaskoczy, bo tak naprawdę wszyscy mamy ten sam trend, rosnące zasięgi, rosnące moce ładowania, więc tu już nas nic nie zaskoczy, nie pojawi się samochód, który ma nagle 1000 km zasięgu, tego nie oczekujemy, raczej celujemy w ten zasięg średnio około między 500-400 km, bo to jest już taki standard, tak samo ładowarka od 100 kW w górę, to jest to, co jest teraz i tak naprawdę nowe premiery, które będą się pojawiać, to jest uzupełnienie naszego rynku, to są nowe segmenty, które producenci wypełniają lub po prostu nawet producenci, którzy też będą wchodzić na ten rynek pojazdów elektrycznych, bo nadal wszystkich jeszcze nie mamy, choć ich jest oczywiście większość obecnie. Katalog samochodów elektrycznych dostępny jest na stronie pspa.com.pl, jest w formacie PDF, więc mogą Państwo oczywiście go swobodnie pobierać. Ponadto katalog jest dostępny w wersji online na portalu elektromobilni.pl i tam mogą Państwo przejrzeć wszystkie 540 wersji, które są dostępne na polskim rynku, każdą kartę, obejrzeć zdjęcia, wszystkie komplet parametrów, czy skorzystać z porównywarki, czy też rankingów, do czego serdecznie zachęcam.